Kto z was ostatni raz zajrzał do poradnika metodycznego, który dostał od wydawnictwa? Tak szczerze. Raz, Celina, okej. Poradnik metodyczny. Poradnik metodyczny. Kto ostatnio zaglądał? Okej. Trochę w mniejszości. No dobrze. Dlaczego nie zaglądamy do poradników metodycznych? Po pierwsze, być może dlatego, że nie czujemy, że one mają wpływ na nasze lekcje. To jest raz. Być może dlatego, że nigdy ich nie dostaliśmy od wydawnictwa. To jest dwa. Bo drogo. Trzy, być może dlatego, że uważamy się, że robimy wszystko najlepiej. To też jest taka może... Ja tak mam na przykład, nie? I jakby dlatego tak jest. No i ciągle mi czegoś brakowało, bo będąc jedynym nauczycielem chemii w szkole, akurat będę mówił ze swojej perspektywy, to jest trudno uczyć, kiedy nawet nie jesteś w stanie zweryfikować, czy to, co robisz, jest dobre, złe. Jedynym twoim weryfikatorem jest potem jakieś egzaminy, być może sprawdziany, ale sam je sprawdzasz, możesz naciągać punkty, więc to jest fajne. W przypadku egzaminów już trochę trudniej, więc no może się okazać, że wcale nie uczysz tak dobrze. Więc nie masz z kim się porównać. Zazdraszczam matematykom, zazdraszczam polonistom, pod warunkiem, że potraficie ze sobą współpracować. To jest taki warunek kluczowy, kiedy rzeczywiście potraficie ze sobą współpracować. I mi, jako nauczycielowi, ciągle czegoś brakowało. Miałem poczucie, że robię coś, ale nie zawsze wiem jak, nie zawsze, to jest najczęściej instynkt, on jest ważny. W edukacji on jest chyba najważniejszy, ale czasami warto poszerzać horyzonty. No i teraz uwaga, no, pojawia się hasło aż do teraz. Aż do teraz, czyli zobacz dlaczego. Chciałbym was zaprosić, dzisiaj będę was influencerował, żebyście wykonali pewne czynności. Tak po prostu. Oczywiście w żaden sposób was do tego nie zmuszę. Mogę was tylko i wyłącznie uczciwie do tego zachęcić i będę to robił. Słuchajcie, drodzy państwo, chcę wam opowiedzieć o pewnym projekcie. Tak, projekt został opracowany we współpracy z wydawnictwem Operon. To wydawnictwo jest znane na rynku polskim, nie będziemy tutaj mówili o historii tego wydawnictwa, jest ono długie, piękne i kolorowe, szczególnie w zieleni. No i teraz uwaga, o jakim nowym projekcie chcę wam opowiedzieć. On już krąży w sieci, on już się dzieje. To, że ja tutaj z państwem jestem, to nie jest tak, że my mówimy wam, że planujemy coś. To już od jakiegoś czasu działa i jak widzicie tutaj, jest po pierwsze miejscem wsparcia. Miejscem wsparcia i tu wyobraźcie sobie, miejscem wsparcia, o którego wygląd, poziom dostosowania, realizacji waszych potrzeb zapytano, uwaga, nauczycieli. Naprawdę, nauczycieli. Uczestniczyłem w tym projekcie być może od prawie początku i mam poczucie, że po raz pierwszy miałem na coś wpływ, na coś dużego, co działa, co ma wsparcie dobre organizacyjny. I to jest niesamowite, kiedy to ktoś ciebie pyta, to jak to powinno wyglądać? Mamy taki projekt, chcemy coś takiego zrealizować, chcemy coś takiego stworzyć. Jak to powinno wyglądać? I pyta, słucha i uwaga, wprowadza to. To jest w ogóle wow. Dla mnie to jest w ogóle wow. Nie, że wiem lepiej i chodź, tylko po prostu posłuchamy ciebie. I to jest miejsce wsparcia. Miejsce wsparcia rozumiane jako miejsce bezpieczne i uwaga, tylko dla nas, czyli tylko dla nauczycieli. To jest miejsce, w którym będziecie tylko wy, nie będzie tam rodziców, którzy nie zawsze wiedzą, jak wygląda nasza praca. Nie będzie tam uczniów, którzy mogą wejść i nam powiedzieć, że nie robimy dobrze tej roboty. Jest to specjalnie opracowane miejsce, w którym otrzymujecie wsparcie, uwaga, do codziennego rozwoju, ale też na przykład w awansie zawodowym. Ja wiem, że jak patrzę po waszych minach, to większość z was jest dyplomowana i zdała za pierwszym razem, a nie tak jak ja za drugim. W związku z tym, generalnie rzecz biorąc, fajnie, ale macie w klasie, w szkole młodszych, którzy na pewno będą takiego wsparcia też potrzebowali. Być może to jest miejsce właśnie dla nich i miejsce, które wspiera ten nasz rozwój. No i ja wiem, że dzisiaj było dużo o online'ach. Ja wiem, że my być może tym online'em jesteśmy zmęczeni, ale spróbujmy postawić sobie taką kreskę między tym, co jest w tych online'ach dla nas wartościowe, a co często jest zapychaczem czasu. I teraz być może, znowu, pozwolę sobie zaproponować, że to wy zadecydujecie, czy to miejsce, które stworzyło wydawnictwo Operon we współpracy z nauczycielami, jest miejscem w online, bo bez barier, możecie dotrzeć tam wszyscy. I teraz uwaga, nie potrzebujecie kolejnych 100 loginów, jeden login na stronę X, jeden stronę tu Y, to cokolwiek innego. Jedno wasze konto, które założycie sobie w Operonie, w różnych tam miejscach, jest bezpieczne i wystarczy do logowania w tych wszystkich przestrzeniach. Czyli pamiętajcie, że to jest oczywiście online. Kolejna rzecz, to też jest pełne, dzięki temu jednemu kontu, które sobie założycie i być może dzisiaj będziecie to robili razem ze mną, będziecie mieli dostęp do całej biblioteki pomysłów mobilnych, bez ograniczeń. Wiecie, co jest fajne? Na przykład będę mógł korzystać, to jest niesamowite, jako nauczyciel chemii będę mógł sobie podejrzeć, jak wyglądają podręczniki na przykład do biologii, żeby zobaczyć, jak to w rzeczywistości wygląda na przykład nauczyciel, który pracuje w jakiejś innej klasie. Mogę to wszystko pobrać, nie, jakby w formie online'owej mogę sobie to zobaczyć. Czyli zobaczcie, mogę być w tym miejscu wsparcia w rozwoju nauczycieli zawsze, nieważne gdzie, nie muszę mieć telefonu do przedstawiciela handlowego danej firmy, to ja decyduję, czy uczestniczę w tym, zakładając sobie jedno konto. No właśnie, a dlaczego? Bo wyobraźcie sobie, że wydawnictwo Operon, to co wam powiedziałem na początku, pomyślało sobie, czego potrzebują nauczyciele. Jak spotkali się z nami, to zadali nam to pytanie i my jakby szukając odpowiedzi, kto się kryje pod my, no to oczywiście za chwilę też będzie, Myśleliśmy o tym, co nam, a nie to, że jesteśmy najlepsi, tylko co nam sprawia problem. I wyszło, że najwięcej problemu sprawiają nam lekcje, które rzeczywiście są trudne w dotarciu do uczniów. Że nie zawsze wiemy, jak opowiedzieć, nie zawsze wiemy, jak pokazać pewne rzeczy. I tak, ja na przykład wiem, które tematy nie udają mi się dobrze na przykład, że musiałem próbować wielokrotnie, że czasami mi się udało odkryć. Nie wiem, czy macie coś takiego. Ja miałem taki strzał ostatnio. Budowa atomu. I ciąłem klocki Lego nożykiem do tapet i byłem przekonany, że jak idę do szkoły średniej i mam tą podstawę, to wejdę tam z klockami Lego i jak starłem będę tłumaczył o Hogwarcie, tylko te atomy. Byłem tak zajarany, dziecku popsułem klocki Lego, trochę płakał, ale jakby siedziałem i ciąłem tym nożem, młotkiem dobijałem i byłem zafascynowany tym, że to jest Łasiński, to będzie boskie. I Łasiński szedł do pierwszej klasy, układał klocki, oni tak patrzą. Do drugiej klasy patrzą. Ja już czuję, że chyba to nie jest dobry pomysł, to co wymyśliłem sobie w tej sali, nie? W trzeciej klasie już wiem, że nawet nie próbuję. Mówię, to teraz tak, stoję pod tą klasą i mówię, mam dwie opcje. Albo zrobię tak jak po staremu, albo inaczej. I stoję, ja pamiętam ten moment. Stoję przy tablicy, mówię, jak to zrobić? I nagle taki, wiecie, to jest, tego w domu nie ma. Nie ma tego w domu. To jest tak, siedzisz przy tablicy, masz kredę w ręce i mówisz, ej, wiem. I nagle mi się odblokowało, że ja mogę o atomach opowiedzieć, jak na przykład o piramidzie, jako hotelu dla elektronów w kształcie odwróconej piramidy, gdzie tam są powłoki. Nie będę was tłumaczył i nie będę was uczył chemii, wybaczcie. Ale miałem ten strzał. Odłożyłem te klocki, schowałem i zacząłem w ten sposób tłumaczyć. Wyciągać z kieszeni elektrony, opowiadać im o tym, że wchodzimy na kolejne piętra, na piętrach są pokoje i tak dalej. I widziałem, że załapali. I teraz wyobraźcie sobie, że trudny temat opracowałem w nowy sposób. Widziałem po moich uczniach, że to było ok. I tym moim sposobem, moją metodą podzieliłem się z wami właśnie w jednym z takich webinarów czy kursów. I teraz ta biblioteka pomysłów to oczywiście nie tylko chemicy, bo żebyście sobie nie myśleli, że tutaj są chemicy, ale uwaga, bo ja przytam, bo ja na pewno zapomnę. Uwaga, to są webinary przedmiotowe. Zobaczcie, konkretne tematy, podsumowania działów i innych rzeczy, czyli nie znowu wszystko do wszystkiego, tylko jestem polonistą, mam coś do polskiego, jestem przyrodnikiem, biologia osobno, chemia osobno, fizyka osobno, słuchajcie. Czyli tak, przedmiotowe dla wychowawców, dla dyrektorów też, uwaga, jest miejsce wsparcia, pedagogów szkolnych. Są pedagodzy tutaj na miejscu? Są. Brawo, wy macie ciężką robotę. Uwaga, i innych specjalistów. I tam są webinary prowadzone w ramach tego i nagrania z tych webinarów. Ale wiecie, co jest najpiękniejsze? Że my pogłębiamy tą wiedzę, którą wam dajemy w webinarze, bo webinar to jest szansa na spotkanie się na żywo, podyskutowania, podzielenie się waszymi pomysłami, ale potem zawsze do każdego tego tematu, który opracowaliśmy, robimy, uwaga, kurs. Taki mały kursik. To nie jest wielki kurs. Jak wiem, że jak słyszycie słowo kurs, to od razu myślicie, Boże, 2 lata będę się uczył, żeby zrobić tą lekcję o budowie atomów. Nie, nie, nie. On zajmie wam 45 minut, ale rozłożę wam na części pierwsze te wszystkie rzeczy, z których ja korzystam, jak do tego podchodzę i do tego wam dam, uwaga, gotowe, opracowane, bo wiecie, to co ja narysowałem sobie w PowerPoincie, to wyglądało niezbyt ładnie do tłumaczenia potem tych wszystkich hoteli, ale wziął to grafik od Operonu i zrobił z tego 3D. Wow, a wiecie, 3D to już jest coś, nie? No także jest tam opracowane już to wszystko graficznie i to jest porządnie zrobione.
Do każdego tematu. I teraz co ciekawe, to wy decydujecie, bo ten dostęp do kursów oczywiście macie od razu, czekajcie, tylko tutaj, to wy decydujecie na to w tym roku, jakie tematy mogą być wam potrzebne w przyszłości. Operon mówi tak, czy wy na pewno, my w sensie, czy wy wiecie, jakie tematy są potrzebne? No, mówię, no chyba nie wiemy. Mówią, dobra, to zróbmy inaczej. Zróbcie listę tematów, które być może będą problematyczne dla nauczycieli i pozwólmy nauczycielom zagłosować, co chcemy opracować. I teraz wyobraźcie sobie, że do 27 września, czyli zostało mało czasu, co oznacza, że teraz, jak możecie i chcecie, chciałbym, żebyście weszli sobie na stronę, tak, wyciągamy telefony, jak ktoś chce. I nie musicie tego zrobić tego, znaczy wyciągnąć telefony możecie, ale wpisać adres operon.pl. To jest taki prosty adres do zapamiętania, operon.pl. Dlaczego? Bo do 27 września wyświetli wam się taka informacja, że możecie zagłosować na tematy. Ja nie wiem, czego uczycie, ale wyświetli wam się lista proponowanych tematów, które możemy opracować dla was. Na zamówienie w zasadzie. I wy macie na to totalny wpływ. Więc spróbujcie sobie potem wejść na stronę operon.pl albo teraz. Tam wyskoczy wam ta informacja. Pamiętajcie, mało czasu do 27 września, więc nie zostawiajcie tego na pojutrze, bo zapomnicie. I tylko dlatego my będziemy czuli, że realnie wam jesteśmy w stanie pomóc w tym, co jest dla was potrzebne. Okej, to mamy ten temat, czyli biblioteka pomysłów. Gotowe rzeczy, gotowe umiejętności wam też dajemy. Innowacyjna forma. Wiecie, że jestem trochę takim technologicznym dzikusem i lubię te techniczne rzeczy. Ja wiem, że one może nie są najlepsze zawsze i najzdrowsze, no ale nie uciekniemy od tego. Jakby nie wierzę, że możemy powiedzieć, że hello, postęp nie istniejesz, nie? W sensie w szkole, nie no, jakie telefony? Zabraniamy. Zakazujemy używania telefonu. No nie możemy tak zrobić. No nie ma opcji. W związku z tym, jeżeli mówimy o innowacyjnej platformie, to teraz trzeba sobie pomyśleć, jak możemy z niej korzystać. A my możemy korzystać z niej na dwa sposoby. Jeden sposób to jest dostęp bezpośrednio przez stronę internetową, przez Multitekę Operonu. To wchodzicie sobie, macie dostęp do tych wszystkich rzeczy w przeglądarce, możecie to wyświetlić, udostępnić na lekcjach zdalnych albo wyświetlić na rzutniku, jak chcecie. Tam są filmy. Ja na przykład sobie wymyśliłem tak, że będę dawał wam materiały zaczynające i zaciekawiające ucznia na lekcji. Takie 2 minutki. I wy te 2 minutki możecie sobie rozpocząć jako takie na cobezu, czy tam ktokolwiek sobie jakie inne skróty uwielbia na wprowadzeniu lekcji i wyświetlić, a potem pociągnąć ten temat z uczniami dalej na przykład. To samo, uwaga, możecie zrobić z telefonu. To jest dopiero przyszłość. To znaczy odkleić się od tego ekranu, gdzie siedzimy za tym laptopem czy komputerem i robimy strzałkę do przodu, strzałkę do przodu. Można prowadzić lekcję totalnie z narzędziem, które jest bezprzewodowe i przerzucać sobie te wszystkie slajdy, bo jest taka aplikacja, którą możecie sobie ściągnąć za darmo. Na razie dostępna tylko na systemy Android, czyli jeżeli macie drogi telefon, to nie, jeszcze, ale na Androidy na razie jak najbardziej. Operon 45. To jest też prosta nazwa, słuchajcie, Operon 45, za darmo ściągacie i uwaga, zakładacie sobie właśnie tam konto jako nauczyciel i możecie mieć dostęp do wszystkich podręczników. W tych podręcznikach macie wszystkie strony rozłożone na schematy i jeszcze dodatkowo między tymi rzeczami są autorskie treści, które przygotowaliśmy my Jako wsad do tego podręcznika. W podręczniku się nie zmieściły, no bo wiadomo, jak to wygląda podręcznik, ma innego autora. A dzięki temu, że my zostaliśmy zaproszeni też do tego projektu, możemy tymi naszymi innowacjami się konkretnie podzielić. To są praktyczne wskazówki, jak pracować z danym uczniem na lekcji. Czyli macie dwie przestrzenie na pracę z tymi materiałami, tak? Czyli komputer jako multiteka i aplikacja Operon 45. A żeby ta aplikacja wam w ogóle pomogła, to dziewczyny na stoisku Operonu, gdzie już macie na pewno już koszulki pobrane, mają też taką specjalną przejściówkę. Nie bójcie się słowa przejściówka. Naprawdę. Przejściówka to takie urządzenie, które pozwala to, co macie w kieszeni, wyświetlić bezprzewodowo, bez komputera, bezpośrednio na ekranie waszego rzutnika, monitora komputerowego i wy sobie na telefonie zmieniacie slajdy. Czyli łączy się bezprzewodowo taki, no nie chcę tego nazywać, bo być może nie wiecie, Chromecast jest takie urządzenie, które po prostu tworzy taką sieć i wy możecie z telefonu się połączyć bezpośrednio z tym urządzeniem i sobie zmieniać slajdy. Chodzić między ławkami, podejść do zeszytu, a jednocześnie wyświetlać coś innego na ekranie. Co ciekawe, w tych wszystkich prezentacjach macie gotowe scenariusze lekcji, łącznie z odniesieniem do konkretnych stron w podręczniku, z których macie korzystać, pomysłów, zadań i tak dalej. I to w telefonie też, również w aplikacji, też na stronie internetowej, też w Multitece. Co jeszcze tam się znajduje? Tam, moi drodzy, jeszcze możecie, poza tym, a propos tej aplikacji, to właśnie dziewczyny, słuchajcie, u nich możecie wypożyczyć sobie taką przejściówkę, sprawdzić, czy wam się to podoba, czy wam to zadziała i tak dalej, zupełnie bezpłatnie. Spróbujcie, nie bójcie się nowej technologii. Pomyślcie sobie, że możecie pracować z telefonem w kieszeni, bez komputera. To gdzieś jest jakiś postęp. Pewnie to potrwa trochę czasu, ale jesteście na inspiracjach, znaczy wy jesteście tymi, którzy mają zmienić edukację i pokazać, że można inaczej. Mnie to akurat jara. Teraz słuchajcie, lepsza edukacja. Cały projekt, o którym wam opowiadam i do którego was oczywiście zaproszę na końcu, zresztą zapraszam was przez cały czas, jest oparty o trzech filarach, trzech kompetencjach, których chcielibyśmy my razem z wydawnictwem Operon jakby wyposażyć nauczycieli. Część z was jest w to wyposażona, ale to są kompetencje, które nie mają granic. W sensie ciągle można poszerzać. To nie jest tak, że już się nauczyłem dodawania i już będę dodawał, umiał dodawać. To nie ma końca. Pierwszą kompetencją jest oczywiście kompetencje emocjonalno-społeczne. Ważna kompetencja w szkołach, po to, żebyśmy umieli dotrzeć do naszych uczniów. Oczywiście tym zajmują się profesjonaliści, no nie ja, wiadomo, nie? Ale są tam dużo lepsi ludzie, którzy te kompetencje potrafią wam przekazać w ramach lekcji wychowawczych, pokazać, jak można pracować z uczniami. Jest Przemek Staroń, którego pewnie dobrze znacie, który też te wszystkie zajęcia prowadzi. Kolejna kompetencja i kolejny filar to oczywiście kompetencje cyfrowe. No, rzeczywistość nam pokazała, że nawet jakbyśmy nie chcieli, to i tak sytuacja nas do tego zmusi, że musimy coś umieć robić. I teraz pytanie, czy nam naprawdę wystarczy tylko opcja online, offline, tak, włącz, wyłącz nadawanie, czy my naprawdę spróbujemy, a może pobawię się tą technologią. To jest właśnie fajne, pobawić się tą technologią edukacyjną. Jakby książka ma swoje granice, to jest tylko 2D, papier, drzewa. A wiecie, drzewa, nie?
A tu mamy naprawdę świat cyfrowy, naprawdę świat cyfrowy i można to duplikować i w ogóle. I dalej kolejna i ostatni, trzeci filar to jest filar, o właśnie, zwinnego zarządzania. To jest takie coś, czego mi brakuje w szkołach, naprawdę. No bo my najczęściej zarządzani jesteśmy przez podstawę programową, ona nie wygląda na zwinną. Znaczy zupełnie, nie? Nie oszukujmy się. W związku z tym ta umiejętność zwinnego zarządzania procesem edukacyjnym to jest też kompetencja, która w całym tym programie jest jakby lokowana w pozytywny sposób, w pozytywny sposób. No i co? No właśnie, nauczyciele dla nauczycieli. Dlaczego wyszedłem tutaj, żeby wam o tym opowiedzieć? Bo do tego projektu zostali zaproszeni, nie powiem najlepsi, absolutnie to, broń Boże, poza Przemkiem Staroniem, bo to wiadomo, nie? On musi być najlepszy, bo to jest Przemek. Ale generalnie rzecz biorąc, nauczyciele, którzy chcą się z wami, którzy potrafią się podzielić, którzy nie boją się dzielić, mało tego, którzy nie boją się krytyki. Chociaż nie było to takie łatwe, kiedy pierwszą lekcję, bo udostępniasz swojego przedmiotu, odkrywasz kartę tak naprawdę i nie wiesz, co się stanie po drugiej stronie. Przychodzi na twój webinar czy szkolenie z chemii 100-120 osób i mówisz, no to teraz mi powiedzą, czego ja nie umiem, nie? Teraz to będzie, nie? Ale się nie wydarzyło to. Chociaż już byłem na to gotowy i przerażony też trochę byłem, ale się nie wydarzyło. Słuchajcie, tutaj na sali macie Krzysztofa Chojeckiego, który jest odpowiedzialny za matematykę. Jakbym się pomylił, to oczywiście mówcie. Marek Grzywna, który jest odpowiedzialny za informatykę. Asię Gadomską, która jest odpowiedzialna za biologię, czyli biologia z blondynką. Gdzie nasza Asia jest? Gdzieś, o, tam sobie siedzi Asia. Czy kogoś jeszcze pominąłem? Nie, chyba tutaj na miejscu chyba wszystkich wymieniłem. Siebie. No i ja. Ale wiecie. I Sebastian, właśnie, Sebastian Ropel, geografia, tak dokładnie. Słuchajcie, ale Przemka Staronia macie, macie Oktawię Gorzeńską, która zajmuje się rzeczami dla dyrektorów. No znacie też Agnieszkę Jankowiak-Majk, czyli laureatkę ostatnio naprawdę ważnej nagrody, która przygotowuje historię. To są realni ludzie, z którymi widzicie się w sieci. To jest najpiękniejsze. Czy wy zdajecie sobie sprawę, że dawno, dawno temu, kiedy podjąłem decyzję, że będę coś tam tworzył papierowego dla pewnego innego wydawnictwa, nieważne, to wyobraźcie sobie, że uwaga, miałem jedno marzenie, żeby autorzy tych rzeczy, które są wpisane, byli dostępni. Kiedy wy ostatni raz mogliście podyskutować sobie z kimś, kto daje wam pomysł? Najczęściej jest tak, że po prostu masz, rób. A to jest przestrzeń, w której my jesteśmy otwarci na dyskusję, w której chcemy się uczyć od was, a jednocześnie dzielić się z wami tym, co my potrafimy. Albo uwaga, być może spełniać wasze życzenia, jak ta ankieta, która jest w internecie, po to, żebyśmy wiedzieli, jak mamy dla was pracować. No i tworzymy też tam oczywiście społeczność. Społeczność, z którą spotykamy się na żywo, to jest fajna rzecz, bo cały ten cykl tych spotkań jest rozpisany, w ogóle profesjonalna obsługa i tak dalej. No i te wszystkie rzeczy, jakbyście nie mogli być z nami na żywo, to możecie oczywiście sobie odtworzyć, spojrzeć w kursy, zalogować się. No właśnie, ale to jest projekt, który się rozrasta. To jest projekt, który się rozrasta, który nie kończy się tylko i wyłącznie na tym, że pokażemy wam, jak uczyć konkretnych tematów lekcji, czyli metodycznie, tylko tam też pojawią się programy takie jak Ortografiti. Ktoś z was zna taki program Ortografiti? O, proszę bardzo, słuchajcie, są osoby, które korzystają. No ja z punktu widzenia mojego, czyli nauczyciela chemii, oczekuję, że już uczniów będę miał po tym programie Ortografiti, czyli taki, który pomaga im po prostu jakby wyrównać wszelkiego rodzaju Językowe problemy, chyba przede wszystkim z pisaniem, ale też nie chcę być profesjonalistą w tej dziedzinie, więc sprawdźcie sobie ortografiti. I programy, to jest fajne, że w planach są programy wsparcia i tu klucz dla nauczycieli, którzy mają przygotować swoich uczniów do egzaminu ósmoklasisty czy egzaminów maturalnych. Fajna rzecz, czyli jakby krok dalej. Nie tylko lekcje, ale przygotowanie pod konkretne egzaminy. I nie dla uczniów, tylko my będziemy się z wami razem uczyli, jak tych naszych uczniów najlepiej przygotować do nowych reguł egzaminu i tak dalej. To zobaczcie, gdzie cały czas pojawia się hasło mobilna szkoła. I widzicie, cała zabawa polega na tym, że jeżeli wyszedłem tutaj i chciałem was o coś poprosić i weszliście na stronę operon.pl i kliknęliście w ankietę, wypełnicie ją teraz albo za chwilę, to dla mnie najważniejsze jest to, żebyście, jedna minuta, tak, dobrze, żebyście zapisali sobie ten adres w tych swoich notatkach. Napiszcie sobie mobilnaszkoła.pl, naprawdę, dobra, to jest taka moja prośba. Napiszcie sobie albo zapamiętajcie i to pokazuje, to jest to miejsce wsparcia, to jest to miejsce, gdzie realizujemy te wszystkie rzeczy bez barier, online, możemy się spotkać i realizowane jest to przez wydawnictwo, które słucha, słowo klucz, które wspiera, które na przykład bardzo dobrze też się opiekuje. Tamte cztery osoby to są naprawdę osoby, które dźwigają niesamowity projekt, który gdzieś jest świeżynką na rynku edukacyjnym i dlatego w to niektórzy z nas weszli, bo poczuli, że to jest realna zmiana i my do tej zmiany zostaliśmy zaproszeni. I my was też zapraszamy, bo bez was my nic nie jesteśmy w stanie zrealizować. Tylko wy musicie być tymi uczestnikami tej zmiany, dyskusja, a Operon daje po prostu obsługę tego. To jest w ogóle najpiękniejsza rzecz. I w ten sposób możemy się rozwijać. Więc mobilnaszkoła.pl, operon.pl. Widzimy się na webinarach przedmiotowych. Pamiętajcie, dla pedagogów, dla dyrektorów i sprawdzajcie, co się dalej będzie działo, a więcej rzeczy przy stoisku. Możecie pójść, zapytać o przejściówkę, za free możecie wypożyczyć, sprawdzić, jak działa, nie bójcie się, nie ma żadnych konsekwencji, załatwiłem wam to. Znaczy żartuję, no dziewczyny same powiedziały, że nie będzie konsekwencji, ale idźcie i sprawdźcie, czy mówię prawdę. Bardzo wam dziękuję i zapraszam do zielonego stoiska, ja żółty. Trzymajcie się, cześć.